Już w najbliższą niedzielę, 13 stycznia, po raz 21 zagra Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy. Jak każdego roku w całym kraju odbędą się setki koncertów i imprez, a na ulicę wyjdą tysiące wolontariuszy, aby kwestować na rzecz Fundacji Jurka Owsiaka. Podczas finału odbędą się również aukcje, z których dochód wspomoże zbiórkę Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Pieniądze zebrane w tegorocznym finale zostaną podzielone. Połowa środków będzie wykorzystana na wsparcie terapii noworodka i niemowlaka, natomiast druga część zostanie przeznaczona na wyposażenie w sprzęt szpitali geriatrycznych i zakładów opiekuńczo-leczniczych. Tradycyjnie jak co roku w wielkoorkiestrową akcję Owsiaka włączają się także braniewianie. Po raz kolejny utworzono sztab złożony z harcerzy i strażaków ochotników, który będzie koordynował braniewski finał.
W tym roku w finale Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy weźmie udział 200 wolontariuszy. Wolontariusze to harcerze, zuchy, uczniowie szkół branieckich, strażacy OSP i wszystkie osoby, które przychodzą chętne, chcą działać w orkiestrze, mogą i biorą udział w tym finale. Wielka Orkiestra to nie tylko wolontariusze, którzy kwestują na ulicach, ale wielu ludzi zaangażowanych w przygotowanie, w przeprowadzenie i w organizację całego finału. Także każdy, kto chciałby wziąć udział w finale, coś z siebie dać na rzecz orkiestry, coś przynieść na orkiestrę, coś zrobić w dniu finału, to wszystkich mieszkańców zapraszamy.
Finałowy koncert rozpocznie się o 11:30 w Braniewskim Centrum Kultury i jak zapewniają organizatorzy, świąteczne granie w Grodzie nad Pasłęką będzie pełne różnorakich atrakcji.
Finał odbędzie się jak zwykle w Braniewskim Centrum Kultury. Na deskach będzie można zobaczyć takie gwiazdy jak formacja szantowa razem z Krzysztofem Jurkiewiczem, zespół Imbir. Będzie też najmłodszy piosenkarz muzyki dance i disco polo w Polsce Bartosz Abramski, jak też gwiazda, która zdobyła w zeszłym roku na poprzednim finale wiele, wiele braw, ponieważ otwierała 20. finał, w tym roku będzie kończyła. Będzie to grupa State Arch.
Tradycyjnie podczas finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w Braniewskim Centrum Kultury oprócz koncertów odbędą się licytacje. Tego wszystkiego Co zbieramy tutaj na Braniewie od firm, które tradycyjnie co roku współpracują z nami. Będzie wiele, wiele gadżetów do wylicytowania. Zachęcamy Państwa, abyście Państwo wyciągnęli z domu niepotrzebne rzeczy i przynieśli je do Braniewskiego Centrum Kultury, aby wylicytować te rzeczy. Oprócz licytacji, loterii, kilku niespodzianek będą pokazy ratownictwa medycznego, sprzętu, służb mundurowych, ale przede wszystkim studenci. Przyjadą studenci z Elbląskiej Uczelni Humanistyczno-Ekonomicznej w Elblągu pokazać dla Państwa sprzęt medyczny, na którym oni się uczą i na co dzień pracują.
Zapraszam również na imprezy, które będą towarzyszyły wydarzeniu Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Będzie to karaoke w czwartek oraz dyskoteka w sobotę w klubie Kontra.
Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy to przedsięwzięcie zapoczątkowane przez Jurka Owsiaka na początku lat 90. Od samego początku wydarzenie zyskało ogromną sympatię Polaków i stało się największą akcją społeczną w kraju. Finały Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, organizowane od 20 lat, są dowodem na to, że Polacy potrafią się zjednoczyć i ofiarować pomoc potrzebującym. W imieniu organizatorów zachęcamy wszystkich Państwa do aktywnego udziału w braniewskim finale Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
Bądźcie razem z nami podczas naszego grania, nie tylko w Polsce, ale na całym świecie, bo jak to mówił Rekowciak, on się będzie działo!